Zachodniopomorska Szkoła Biznesu zaprasza. Planujesz tworzyć innowacyjne produkty lub usługi? Czy na pewno znasz prawdziwe potrzeby Twoich odbiorców? Chcesz dobrze przygotować koncepcję projektową Twojego zamierzenia? Jeśli odpowiadasz tak na któreś z tych pytań, to szkolenie Design Thinking jest dla Ciebie. Czym jest Design Thinking? To proces wykorzystujący procesy poznawcze i praktyczne działania dla opracowania koncepcji projektowych. Celem tej metody jest rozwiązywanie problemów czy tworzenie nowych, innowacyjnych produktów lub usług poprzez projektowanie i testowanie. W ten sposób określając empirycznie prawdziwe potrzeby użytkownika i właściwe dopasowanie do nich naszego produktu. Zaciekawieni? A teraz uwaga! Przygotowaliśmy dla Was bezpłatne 30-godzinne szkolenie Design Thinking i zapraszamy do udziału. Czego się nauczysz? Poznasz założenia, terminologię, a także metody praktykowania Design Thinking. Nauczysz się stosowania kolejnych etapów projektowania metodą Design Thinking i zrozumiesz, dlaczego określona kolejność jest tak ważna. Samodzielnie przeprowadzisz proces opracowywania nowego rozwiązania biznesowego w oparciu o metodę Design Thinking. Nie czekaj! Zapisz się już na www.al20.zpsb.pl. Ilość miejsc ograniczona.